Do tyłu, kurwa, do tyłu!
Chcemy tylko pogadać, Robert.
Nie mamy o czym, kurwa, rozmawiać!
Odłóż broń!
Weź się pierdol!
Ucieka!
Robert!
Joel, tędy! Joel, tam jest.
No już!
No cześć, Robert.
Tess, Joel, nie gniewajcie się.
Ależ skąd?
Jasne. A, kurwa mać!
Stęskniliśmy się.
Słuchaj, cokolwiek słyszeliście, to nieprawda, okej? Musicie wiedzieć, że...
Broń! Możesz powiedzieć tam, gdzie jest broń?
Tak, jasne, tylko że... Tyle, że to jest skomplikowane.
Hmm.
Po prostu mnie posłuchajcie. Mapa! Dobra, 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 dobra!
Przestań miauczeć. Mów co z bronią.
Sprzedałem ją.
Coś ty powiedział?
Nie miałem innego wyboru, miałem długi.
Dług masz u nas. Chyba postawiłeś na złego konia.
M- musicie dać mi czas. Dajcie mi tydzień.
Wiesz, może bym się zgodziła, gdybyś mnie kurwa nie próbował zabić.
To nie tak, ja...
Kto ma naszą broń?
Nie mogę powiedzieć. Dajcie mi tylko kilka...
Powiesz, kto ma tę broń?
Oddałem ją świetliku. Miałem dług u świetlików.
Co?
Hej. Oni już wszyscy prawie padli. Możemy... Możemy tam pójść, wykończyć ich i zabrać broń. Może się udać. No co? Jebać pieprzonych frajerów! Załatwmy ich!
To naprawdę głupi pomysł.
I co teraz?
Idziemy odzyskać towar.
Jak?
Nie wiem, wyjaśnimy im, jak się sprawy mają. Więc poszukajmy jakiegoś świetlika.
Nie musicie daleko szukać.
No i proszę. Królowa Świetlików.
Co tu robicie?
Interesy. Coś źle wyglądasz.
A gdzie Robert? <laughs> Potrzebny był mi żywy.
Broń, którą wam dał, nie była na sprzedaż. Chcę ją odzyskać.
To tak nie działa, Tess.
Więc niech zadziała.
Zapłaciłam za tę broń. Chcesz ją odzyskać, to zapracuj na nią.
O ilu kartkach rozmawiamy?
Pff, w dupie mam kartki na żywność. Muszę coś przemycić z miasta. Pomóżcie mi. Wtedy oddam wam waszą broń.
Skąd pewność, że ją macie? Podobno wojskowi porządnie was przetrzebili.
A dokładnie tak było. Pokażę wam ją. Muszę stąd wiać. Decydujcie się.
Najpierw zobaczę broń.
Za mną. Musimy się stąd wydostać. I to już. Mamy umowę. Pospieszyć. Tutaj. Wiem, którędy pójść. Za mną.
O rany. To twoi ludzie?
Niedobitki. Dlatego zwracam się do was o pomoc. Tędy.
Czemu akurat teraz?
Siedzieliśmy cicho. Planowaliśmy wynieść się z miasta, ale wojskowi postanowili zrobić z nas kozła ofiarnego.
Zaleźli wam za skórę.
Próbujemy się bronić. Joel, pomóż mi.
Hej, jak się trzymasz?
Przeżyję. Czekajcie, żołnierze. To jest wyjście. Drzwi pod mostem.
Nie wiem, czy mi się to podoba.
Możemy się przemknąć po cichu. Wiem, że to nie w twoim stylu.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodźmy.
Musimy się dostać do drzwi.
Wybraliście zły moment na misję. Sprawiedliwość nie wybiera żołnierzy.
Dobrze. Cicho.
Z Bogiem.
Na pewno ci się przyda.
Dziękuję.
Szybko do środka.
Gdzie idziemy, Marlene?
Tędy. Już niedaleko.
Jak się trzymasz?
Resztkami sił, ale dam radę. Jesteśmy już blisko.
Uwaga! Obowiązuje godzina policyjna.
Cholera.
Osoby przebywające na ulicy zostaną zatrzymane i poddane karze. Uwaga! Obowiązuje godzina policyjna.
Co będziemy szmuglować?
Osoby przebywające na ulicy zostaną zatrzymane i poddane karze. Uwaga! Obowiązuje godzina policyjna. Osoby przebywające na ulicy zostaną zatrzymane i poddane karze.
Joel, pomóż mi.
Hej, hej, hej. No chodź tu, wstawaj.
Odpieprz się od niej!
Hej, hej! Puść ją.
Zaczęliśmy teraz werbować dzieci?
Ona nie jest świetlikiem.
O rany. Co ci jest?
Spokojnie, wyliżę się z tego. Sprowadziłam pomoc. Ale nie pójdę z tobą.
W takim razie ja też zostaję.
Eli, nie dostaniemy drugiej szansy.
Ej, chodziło o nią?
Moi ludzie będą na was czekać przy ratuszu.
To spory kawałek drogi.
Poradzicie sobie. Odstawiacie ją, wracacie i broń będzie wasza. Dwa razy więcej broni.
A powiesz nam, gdzie ją trzymacie?
W naszym obozie.
Ruszymy stąd dopiero jak ją zobaczę.
Pójdziesz ze mną. Obejrzysz sobie broń, a ja się opatrzę. Ale ona nie może iść do tamtej części miasta. Joel jej popilnuje.
O nie, nie, nie podoba mi się ten pomysł.
Gówno, nie zostanę tu z nim!
Eli!
Czemu im ufasz?
Byłam blisko z jego bratem Tomim. Mówił, że w razie kłopotów on mi pomoże.
To było przed tym, czy po tym, jak was porzucił?
Ciebie też zostawił. Był dobrym człowiekiem.
Słuchaj, weź ją do północnego tunelu i poczekaj.
Chryste.
To jest tylko przesyłka.
Marlene.
Nawet nie próbuj. Będzie dobrze. A teraz idź.
Uwijajcie się. A ty, trzymaj się mnie. Idziemy.
Wow. Słyszałam strzały, ale... Co się stało?
Świetliki. Chodźmy stąd, inaczej skończymy jak oni.
Pomaganie osobom poszukiwanym grozi karą śmierci. Nie narażaj się niepotrzebnie. Natychmiast zgłaszaj podejrzane zdarzenia.
Tędy. Chodź.
Uwaga! Pomaganie osobom poszukiwanym grozi karą śmierci. Nie narażaj się niepotrzebnie. Natychmiast zgłaszaj podejrzane zdarzenia.
Dokąd idziemy?
Tamtędy dostaniemy się do północnego tunelu.
No dobra, ale jak tam wejdziemy?
Ech, daj mi chwilę.
Tym tunelem przemycacie jakieś rzeczy.
Tak.
Nielegalne rzeczy?
Zdarza się.
Szmuglowałeś kiedyś dziecko?
Nie, to mój debiut. A tak swoją drogą, to co cię łączy z Marlene?
Nie wiem, no chyba po prostu jest Moją koleżanką.
Koleżanką. Kumplujesz się z przywódczynią świetlików. Ile ty masz lat? Dwanaście?
Mam mamę, opiekowała się mną. I mam czternaście lat, więc to w ogóle interesuje.
A gdzie są twoi rodzice?
A gdzie są w ogóle wszyscy?
Hmm. Czyli zamiast siedzieć w szkole, postanowiłaś zwiać i dołączyć do świetlików. Mam rację?
Słuchaj, jeśli myślisz, że powiem ci, czemu mnie przemycasz, to się mylisz.
Wiesz, za co lubię swoją pracę? Za to, że nie muszę wiedzieć takich rzeczy. Szczerze powiedziawszy, wasze plany latają mi koło tyłka.
Świetnie.
Też tak myślę. To tutaj.
Co ty wyrabiasz?
Odpoczywam.
A ja co mam tutaj robić?
Na pewno coś sobie znajdziesz.
Masz zepsuty zegarek.
Gdzie masz? Nie.
Mamrotałeś coś przez sen. Nie cierpię koszmarów.
Tak, ja też.
Wiesz co? Nigdy nie byłam tak blisko. Tego. Popatrz, jak tu ciemno. Chyba już nie może być gorzej. Prawda?
Czego chciały od ciebie te świetliki?
Hej, przepraszam, że tak długo. Ci cholerni żołnierze są wszędzie.
Co z Marlene?
Przeżyję. Widziałam sporo towaru, naprawdę sporo. Wchodzimy w to?
Tak.
To chodźmy.
Nie uważasz, że to trochę dziwne, że zlecili nam tę robotę?
Marlene chciała sama przeszmuglować małą, ale sytuacja zmusiła ją do wybrania nas. Nie miała wyboru.
Mam nadzieję, że ktoś z nich żyje i nam zapłaci.
Na pewno.
Chodźcie.
O, w mordę! Kto będzie tam na nas czekał?
Ponoć grupa świetlików przyszła po nią aż z innego miasta. Dziewczyna musi być kimś ważnym. Kim ty właściwie jesteś? Córką jakiejś szychy czy coś takiego?
Coś w tym rodzaju. E, ile to jeszcze potrwa?
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, za kilka godzin dotrzemy na miejsce. Eli, jak tylko stąd wyjdziemy, masz się nas słuchać i nie oddalać.
Tak, oczywiście.
Wejdź na górę i sprawdź, czy droga wolna.
Czekaj, patrol przed nami. Dobra, możemy iść, wychodź. Chodź, mała. Patrz pod nogi. Ten deszcz nam nie pomaga.
O rany. Mądrze.
Tędy.
Tylko bez numerów.
Ruchy.
Odwróć się, na kolana. Sprawdź ich, złożę raport.
Jasne. Ręce na głowę.
Tu Ramirez z dwunastego. Przejęliśmy trzech włóczęgów. Przyjęłam.
Puść nas. Zobaczysz, że nie pożałujesz.
Zamknij się. Weź tego gówna.
Mhm.
Za ile będą?
Parę minut.
Dobra, dobra.
Mhm.
Wybacz! O kurwa! Myślałam, że tylko ich obezwładnimy albo coś.
O kurwa. Patrz.
Chryste Panie. Marlene o tym wiedziała? Po cholerę szmuglujemy zarażone dziecko.
Nie jestem zarażona.
Nie? Skaner kłamie?
Mogę to wyjaśnić.
No to lepiej się z tym pośpiesz.
Popatrzcie.
Nie obchodzi mnie, jak się zaraziłaś.
To ma trzy tygodnie.
Przemiana następuje w dwa dni, więc przestań pieprzyć.
Ma trzy tygodnie. Przysięgam. Czemu by was wystawiała?
Nie kupuję tego. O cholera. Tess. Chodu. Chodu!
Ruchy, ruchy, szybko!